Cześć! Czy właśnie zakończyłeś oglądanie ostatniego odcinka serialu Queen's Gambit wydanego przez Netflixa i chciałbyś zacząć grać w szachy? A może grasz i trenujesz już w szachy od pewnego czasu, ale nie widzisz wystarczających postępów i trochę nie wiesz, co z tym fantem zrobić? Jeżeli tak, to postaram się odpowiedzieć na kilka z najczęściej zadawanych pytań dotyczących tego, jak grać i jak trenować, żeby robić postęp. I w tym filmiku zajmę się taką, powiedzmy, najbardziej teoretyczną sferą, a w kolejnych filmikach opowiem wam już konkretnie, jaki aspekt treningu powinien wyglądać, w jaki sposób powinien wyglądać. Przede wszystkim pierwszą rzeczą, jaką chciałbyś, żeby, chciałbym, żebyś zrozumiał albo zrozumiała, to to, że szachy to nie tylko praktyka, to nie tylko granie, występowanie w turniejach, to nie jest tylko ta najprzyjemniejsza faza szachów. Oczywiście od samego grania tak naprawdę nie można oczekiwać postępów, no bo umówmy się, popełniamy tak naprawdę te same błędy. To jest tak, jak gdyby jakikolwiek sportowiec, piłkarz, tenisista, pływak, bez trenowania chciałby osiągać coraz lepsze wyniki. Prawdopodobnie ten postęp jakiś będzie, chociażby z tytułu samego ogrania, nabrania doświadczenia i ustalenia, co działa w praktyce, a czego robić raczej się nie powinno. Natomiast największe postępy to zdecydowanie trening. Trening, czyli tak naprawdę na początku nauka. Ja zazwyczaj mówię właśnie, żeby grać, ale z umiarem, bo od samego grania postępów nie będzie. Na początku tego grania powinno być tak moim zdaniem w okolicach trzydziestu do czterdziestu procent poświęconego czasu. Jeżeli to będzie połowa czasu, który poświęcasz na szachy, to też nie będzie źle. Ważne tylko o to, żeby zadbać o tę odpowiednią proporcję, żeby nie było tak, że dziewięćdziesiąt procent czasu, który poświęcasz na szachy, to samo granie partii towarzyskich, które często za dużo nie wnoszą do twojego postępu, a te pozostałe dziesięć procent, jak zostanie czasu, jak zostanie jeszcze troszeczkę sił, no to może wieczorkiem coś tam zerknę, jakąś partię, może zrobię pięć zadań i, i pójdę spać, żeby mieć czyste sumienie. Tak to wyglądać nie powinno. I przejdźmy od razu do kolejnego punktu. Trening, czyli nauka. Ale tak naprawdę czego? Czego powinniśmy się uczyć? W jakich proporcjach? Ile czasu powinniśmy poświęcić na, na daną dziedzinę, na, na dane zagadnienie? Co trenować? Jak trenować? Kiedy trenować, kiedy nie trenować? Tych pytań jest naprawdę wiele i może się to wydawać bardzo proste. Wydawałoby się, że tak naprawdę wiedza nie powinna zaszkodzić, no ale to nie do końca tak wygląda. Jeżeli chodzi o naukę, to szczególnie na początku ważne jest to, że Uczymy się nowych rzeczy, to jest właśnie ta najpiękniejsza faza poznawania fascynującej gry, jaką są szachy. A drugim aspektem jest praca nad własnymi błędami, czyli po prostu to, co szachiści, ale też każdy inny sportowiec najbardziej tego nie cierpi, czyli po prostu analiza własnych błędów. W przypadku szachistów to jest analiza własnych partii. I moim zdaniem to jest najbardziej skuteczne narzędzie treningowe, o jakim kiedykolwiek ktokolwiek słyszał, pod warunkiem, że jest to zrobione z rozumem i pod warunkiem, że zachowujemy pewne zasady. I o tych zasadach powiem wam w odrębnym filmiku, bo analiza partii to jest naprawdę sztuka przez duże S i można naprawdę z samej analizy partii zrobić ogromny postęp, ale można sobie też bardzo zaszkodzić, więc z uwagi na to, że to jest dla mnie bardzo istotne zagadnienie, poświęcę temu osobny filmik. Jeżeli chodzi o naukę nowych rzeczy, to jest właśnie to, czego na początku możesz spodziewać się najbardziej. To jeżeli chodzi o naukę nowych rzeczy, moim zdaniem ta nauka powinna przebiegać wielotorowo, przy czym te tory, one nie będą tej samej długości. Przede wszystkim taktyka. W szachach uważa się, że ym, taktyka to tak naprawdę dziewięćdziesiąt dziewięć procent ym, partii, że szachy w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach składają się z taktyki. Co to w ogóle jest taktyka? Taktyka to są tak naprawdę zadania szachowe, to są problemy szachowe, czyli na przykład jeżeli dostajesz polecenie znajdź mata w jednym posunięciu, to jest taktyka. Zdobądź figurę hetmana, wieżę, skoczka w jednym posunięciu, to wszystko to jest właśnie taktyka. Jak zdobyć materiał, jak ym, uzyskać wystarczająco dużą przewagę, żeby wygrać partię z przeciwnikiem. Ym, więc tak naprawdę moim zdaniem taktyka na początku to jest największy klucz do sukcesu. Ym, taktyka powinna ci zajmować z tego, powiedzmy, z tych siedemdziesięciu do sześćdziesięciu procent czasu, który poświęcisz, poświęcisz na szachy, gdybyśmy zrobili sobie taki wykresik kołowy, to właśnie z tej części taktyka powinna ci zajmować pewnie około siedemdziesiąt procent czasu, sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent. To oczywiście są wartości bardzo umowne, natomiast ważne, żeby to był główny punkt programu, że tak powiem. I oczywiście w odrębnym filmiku opowiem dokładnie, jak trenować taktykę, jak robić zadania i jakich błędów nie popełniać, ale tak jak obiecałem, na początku zrobię taki wstęp, a później przejdziemy do konkretów. Chciałbym, żeby to było takie fajnie ustrukturyzowane. Oprócz trenowania zadań, bardzo ważne są końcówki szachowe. Co to są końcówki w ogóle, może na początku? Końcówki w szachach to, to jest gra końcowa, inaczej to jest ostatnia faza partii, gdzie tak naprawdę często decydują się losy partii, czy dany zawodnik wygra, czy nie wygra. Na samym początku Poznajemy, każdy szachista tak naprawdę powinien się nauczyć podstawowych sposobów wygrywania partii. I to też są końcówki. Jeżeli yy, dopiero co nauczyłeś się matowania dwoma wieżami, to jest właśnie końcówka. Potem stopniowo poziom tej wiedzy końcówkowej powinien wzrastać. Powinieneś rozwiązywać coraz to trudniejsze pozycje, coraz to większe problemy. Zazwyczaj na początku pozycje teoretyczne, czyli powiedzmy jak wygrać pozycję król z pionkiem przeciwko królowi, jak wygrać pozycję wieża z pionkiem z dwoma pionkami przeciwko wieży, po jeszcze bardziej zaawansowane zagadnienia. Tych, tej, ta wiedza końcówkowa tak naprawdę moglibyśmy tutaj um, ustawić tyle książek, że nie mieściłbym się w kadrze, chociażby zdjąłbym ze swojej własnej biblioteczki. Uwierzcie mi, tej wiedzy końcówkowej do przyswojenia jest naprawdę dużo, ale też nie ma się czego obawiać. Dlaczego ja uważam, że końcówki są tak ważne? I to jest drugi punkt programu w ramach takiego treningu dla, dla początkującego zawodnika. Dzięki końcówkom poznajemy tak naprawdę istotę każdej figury. Im mniej jest figur na szachownicy, możemy się przekonać najbardziej skutecznie o tym, jaka jest siła i słabość danej figury. Będziemy widzieć, dlaczego król z jednej strony może być dużym problemem, kiedy przeciwnik nam tego króla atakuje, ale z drugiej strony król może być równie silną figurą w końcówkach. To jest może zagadnienie troszeczkę na wyższy poziom zaawansowania, ale warto mieć to z tyłu głowy. I dzięki temu, że poznajemy właściwości i ograniczenia poszczególnych figur, łatwiej jest nam te nasze obserwacje niejako zastosować w poprzednich fazach gry, w grze środkowej, ale też w debiucie. Kolejna rzecz, na jaką chciałem zwrócić waszą uwagę, czytajcie. Czytajcie o szachach, analizujcie partie. Uczcie się takiego klasycznego podejścia do szachów, czytajcie komentowane partie arcymistrzów. Próbujcie zrozumieć to, jak oni myślą, dlaczego wykonują poszczególne posunięcia, żeby ta wasza gra nie była taka automatyczna, taka komputerowa, tylko żeby to było przemyślane, żebyście wiedzieli, w jaki sposób powinno się reagować w konkretnego typu pozycjach. To jest element treningu takiego potrzebnego do gry strategicznej. Tej strategii na początku szachów, na początku twojej przygody z szachami będzie na pewno mniej, ale chciałbym, żeby ten filmik był też takim trochę drogowskazem już na przyszłość. Jak zrobisz pewien postęp, potem zrozumiesz, że strategia też jest bardzo istotna w szachach. Strategia, czyli tak naprawdę planowanie gry. Strategia niejako jest, można powiedzieć, elementem kontrastującym w stosunku do taktyki. Taktyka to liczenie wariantów, zdobywanie figur, zdobywanie materiałów, dawanie mata przeciwnikowi. Planowanie to jest po prostu zastanawianie się, co ja chciałbym osiągnąć, co ja chciałbym zrobić w kolejnych moich posunięciach, jaki ja mam w ogóle cel, oprócz tego, że oczywiście chciałbym wygrać partię.
I w osobnym filmiku oczywiście wytłumaczę tak naprawdę, jak pracować nad tą strategią, co czytać, gdzie czytać i jak tę wiedzę, wiedzę czerpać i umiejętnie ją przerabiać we własnej głowie. Kolejna rzecz to jest już to, co właśnie wcześniej troszeczkę napomknąłem, analiza własnych partii. Z jednej strony trening to jest nauka nowych rzeczy i tych nowych rzeczy szczególnie na początku twojej kariery szachowej będzie bardzo dużo. Natomiast warto od samego początku wdrożyć taki nawyk analizowania własnych partii, analizowania własnych błędów. Koniec końców najlepiej uczymy się na własnych błędach, uczymy się, jak ich nie powielać i próbujemy zrozumieć, dlaczego to, co się wydarzyło w partii, było niekoniecznie najlepszym, najlepszą strategią, najlepszym rozwiązaniem. Analiza partii, tak jak już mówiłem, to będzie naprawdę potężny filmik. Spróbuję wam pokazać krok po kroku, jak należy to robić. Na początku analizowanie własnych partii samodzielne może być bardzo trudnym zadaniem. Miejcie tego świadomość, więc gorąco zachęcam was do tego, żeby korzystać po prostu z wiedzy i pomocy bardziej doświadczonych zawodników, trenerów, lepszych kolegów w klubie, starszego rodzeństwa, rodzica. Jeżeli wiecie, że ktoś lepiej gra od was w szachy, nie bójcie się zaczerpnąć porady. Ona nie zawsze może będzie idealnie w punkt, ale analiza partii to też jest troszeczkę próba spojrzenia na partię z, z perspektywy niezależnego obserwatora. Mamy zazwyczaj jako szachiści tendencję do tego, żeby trochę podkolorozo-, podkoloro-, podkolorozowywać to, co próbujemy uzyskać w naszych partiach. Czyli jeżeli mamy plan jakiś, uważamy, że on jest albo najlepszy, albo z kolei szachowi pesymiści często wydaje im się, że no po prostu nie mieli żadnego pomysłu, wszystko co próbowali było złe. Więc taka perspektywa innej osoby niezaangażowanej w, w to, co się działo w danej partii, może być bardzo, bardzo pomocna i pomóc ci po prostu w wyeliminowaniu twoich błędów. I taka ostatnia, wydaje mi się, wskazówka. To, co ja z perspektywy czasu też zaobserwowałem po, po sobie, ale też po, po innych zawodnikach, co jest takim może nie kluczem do sukcesu, ale czymś, co postęp szachowy, progres szachowy bardzo przyspiesza, to rywalizacja. Tak naprawdę w każdym sporcie element rywalizacji jest bardzo istotny i nie chodzi tylko i wyłącznie o granie. W treningu szachowym też można rywalizować. Jeżeli robisz zadania, może znasz kogoś, kto jest na podobnym poziomie jak ty, sprawdźcie, ile kto będzie w stanie zrobić, powiedzmy, poprawnych, znaleźć poprawnych odpowiedzi z puli pięćdziesięciu zadań. Jeżeli analizujecie partię, analizujecie, analizujcie je wspólnie. Może twój kolega treningowy będzie miał jakieś fajne pomysły. Jeżeli analizujecie partię mistrzów, równie dobrze możecie to robić wspólnie. No, tak naprawdę ym, wspólny trening, jeżeli oczywiście uda nam się y, trenować z kimś albo z jakimś mistrzem, z kimś bardzo doświadczonym, kto odpowiednio dobierze narzędzia treningowe, albo właśnie współpraca z jakimś y, zawodnikiem na mniej więcej podobnym poziomie, to może być bardzo efektywne i potem y, też mierzenie postępów, powiedzmy gramy w tych samych turniejach, możemy zmierzyć swój postęp, sprawdzić, kto, komu poszło lepiej. To jest naprawdę, przynajmniej dla mnie było od, od samego początku mojej kariery szachowej, to było bardzo mobilizujące, żeby, żeby mierzyć się z innymi, żeby sprawdzać, czy to, czego się nauczyłem, czy mi się uda to wykorzystać w danej partii, w danym turnieju, czy będę wyżej w turnieju, w tabeli, czy uda mi się zdobyć te pół punktu więcej od, od mojego kolegi z, z klubu albo kogokolwiek, kogo znacie, kto też próbuje trenować szachy, grać w szachy i mieć z tego frajdę. Jeżeli masz jakieś pytania dotyczące tego, jak trenować, a nie znalazłeś tych odpowiedzi albo w tym filmiku, albo w tych filmikach, które będą już dedykowane do konkretnego aspektu treningu, zostaw pytanie w komentarzu, na pewno odpowiem. Jeżeli podobało ci się to, jeżeli podobał ci się ten filmik, subskrybuj mój kanał, możesz też skorzystać z dzwoneczka, będziesz dostawać powiadomienia o tym, kiedy będą tutaj działy się jakieś aktywności na moim kanale. Niezależnie od tego zachęcam cię do, do, do tego, żeby zerknąć na mój kanał na Twitchu, albo może spróbujesz namówić mnie do, do partii na Chess kropka comie. Mat Podłoga Kolosowski to jest, to jest mój nick na Chess kropka comie. Na pewno zobaczysz mnie wielokrotnie, jak będę sam próbował mierzyć się z innymi szachistami. Dzięki za oglądanie i powodzenia.